Szanowni Państwo, ja od wczoraj żyję na nowo. Wiecie Państwo dlaczego?
No.
Dawaj.
Ta piękna kobieta na zakończenie wczorajszego programu powiedziała takie zdanie. Proszę Państwa, my się dzisiaj żegnamy, ale zapraszamy już jutro. Jutro też będą młodzi ludzie w programie.
<laughs>
Tak jest.
I w związku z tym prosto z Krakowa przywiozłem ci najpiękniejsze kwiaty tej wiosny.
O nie, nie!
Proszę.
Oszalałeś!
No za tą młodość?
<clears throat> Oczywiście tak. To było wyłącznie dla ciebie. Mua.
Nie, no, nie tylko dla mnie, ale dla wielu osób podejrzewam.
No. Może być miło.
Młodzi ludzie. Kto ogląda Dzień Dobry, ten młody duchem jest.
I je kapustę młodą też.
Cudnie.
Kochany, Ewcia ze wzruszenia moim zdaniem odebrało jej mowę w tym momencie, więc ja na moment, tak, spokojnie, ja na moment przejmę
Tak? Uważaj, bo tu ślisko. Antenę.
Stery.
stery. Będziemy dzisiaj tak naprawdę pokazywać, co może być alternatywą dla takiej najprostszej, najbardziej znanej sałatki warzywnej na święta, prawda?
No rzeczywiście, sałatka jarzynowa musi być na święta, ale ja bym chciał Państwa nauczyć jeść to, co jest o tej porze pyszne.
Musi.
Patrzymy na tą kapustę. Przekrojona kapusta, nazywana często soplowa albo też stożkowa.
Mhm.
Te żółte liście, one są wybitnie słodkie i przepyszne. I postanowiłem dzisiaj, że przygotuję sałatkę, gdzie każdy z was, robiąc ją w domu, będzie mógł spróbować, jak smakuje w rzeczywistości taka kapusta. Natomiast te większe liście pokroiłem drobniej. Proszę zobaczyć. Tutaj w tej misce, poza tym wrzuciłem dużo plasterków ogórka tego drobnego, którego pewnie lada moment będziecie wrzucać do słoika, żeby go zakisić.
Czyli szklarniany.
Szklarniane. No, gruntowe, gruntowe, gruntowe.
Przepraszam, gruntowy. Dobra.
To zostanie, ale co do tego, no mógłbym dodać tylko jeszcze na przykład, nie wiem, sok z cytryny, ocet, musztardę. Ja robię coś innego. Pomyślałem, że ja to wszystko otoczę w czymś zielonym. Bardzo proszę, awokado, jabłko, szpinak, wspaniała rzeżucha, która jako dziecko, pamiętam, nie trawiłem, bo śmierdziała.
Rzeżucha.
Teraz mogę ją jeść całymi rękami, łyżkami.
A jakoś teraz jest nieśmierdząca.
Nie, ale jest pyszna. I to wszystko teraz będę miksował. I powstanie mi coś w rodzaju takiego gęstego, zielonego sosu, którym to obtoczę te wszystkie moje pokrojone kawałki tych bardziej zielonych liści z ogórkami i wyłożę później na tą kompozycję tych liści. I to będzie pierwsza, jakże inna, niespotykana sałatka z młodej kapusty, która na przykład idealnie będzie smakować do czego?
Ale ślinę przełyka, Krzysiu.
Na przykład do pieczonego mięsa drobiowego, dlatego że będzie dosyć ostra, bo kapusta i tak ma swoją ostrość, zrozumiałe, prawda?
A.
A jak jeszcze do tego dołożę chrzan, dołożę jeszcze, moi kochani, troszkę musztardy francuskiej, sok z cytryny, ocet jabłkowy, wszystko patrzę, co tutaj mam. Jestem przekonany, że to będzie bardzo fajna sałatka.
I to będzie mój pierwszy pomysł na dzień dzisiejszy, natomiast później przejdziemy do szanownej marchewki.
Podzięce za bukiet, dla ubrań.
Ojejku, dziękuję.
Więcej nie miałam.
No normalnie.
No może do czegoś wykorzystasz, bo ty tak zawsze potrafisz przybrać pięknie te swoje potrawy.
Kizimisi sobie będę robić. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję. Właśnie, proszę Państwa, panie operatorze szanowny, chodź kochany, pokaż naszą sałatkę z młodej kapusty i z ogórków gruntowych.
Co można próbować? Której próbować?
Zobaczcie, celowo zostawiłem te liście. Te liście świetnie smakują. Ewunia, próbuj tutaj.
Tak?
Nie bój się. Na te liście najlepiej nałożyć sobie taką sałatkę posiekaną z tym sosem, który zrobiłem z awokado, jabłek, do tego
Kapusta.
Andrzejku, przepraszam ci przerwę, właśnie jeszcze raz powiedz o tych dipach, bo one robią tak naprawdę, te sosy robią robotę.
szpinak. No właśnie. Tutaj dla przypomnienia awokado, surowa kapusta, tak.
To jest surowa kapusta.
Awokado, do tego dodawaliśmy szpinak, do tego dodawałem polskie jabłko, sok z cytryny, troszkę octu jabłkowego, bo sok z cytryny nie daje takiego poweru, troszkę musztardy, chrzanu i to jest wszystko zmiksowane, połączone z tym. Ale teraz zobaczcie, co tu się dzieje.
Genialne.
Tu, kochani, zobaczcie. Ogórki gruntowe, ale są też ogórki takie, które rosną w szklarni. Ostatnio jakże modne stało się coś takiego, moi kochani.
Ło, poszło.
O.
Poszły konie po betonie aż do przesady, bo borówka wyskoczyła z wrażenia. Co się z tym fantem robi? Targa do zalewy jakiejś i mamy takie nieregularne kawałki.
A.
Wiecie, co to daje?
Nie.
Ja zmądrzałem dopiero, jak to zrobiłem. Otóż najwięcej wyciskamy aromatu ogórka w ten sposób. W ten sposób dosłownie.
Jak z czosnku, prawda?
I teraz, moi kochani, zobaczcie, ja to zrobiłem. Tu mam kalarepkę, mam ogórek, tak porwany, jak pokazywałem. Mam do tego zalewę też zrobioną z octu, miodu, przepraszam, wody. Do tego nieduża ilość oleju rzepakowego, ostra papryka. Teraz na wierzch wykładam jeszcze takie ogórki. Takie, które pociąłem, zobaczcie. Cała prawda o ogórasie, który, ja myślę, do tych wędzonkowych historii pieczystych na święta będzie idealnie. Ale żeby ten ogóras nie był taki smutny, proszę bardzo, zróbmy sobie biały ser i jajko, coś w rodzaju pasty, ale to będzie bardziej dip albo też sos. Miksuję wszystko razem i takim oto sosem jeszcze po wierzchu skropię nasze ogórki.
Widzę musztardę tam w środku.
Jest musztarda, tak, ja musztardy się nie boję, francuskiej, nie boję się też chrzanu, dlatego że to są te smaki, które potrzebujemy, żeby na naszych stołach wielkanocnych się pojawiały. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystkich naszych widzów zachęciliśmy w jakiś sposób, żeby jednak, pomimo, że będzie ta sałatka jarzynowa, no bo mus to
Musi być.
No.
mus, tak, to jednak, żeby pojawiły się akcenty wiosny, które jak widać są piękne, kolorowe, łączone z kwiatami nie tylko. Natomiast, drodzy Państwo, nie ma takiej osoby jak Polan, ponieważ Polan dzisiaj sięgnął dna. Panie operatorze, pokaż to.
O.
Panie operatorze, pokaż mnie.
Troszkę do góry, Kubuś.
Tu.
O tak.
Ja sięgnąłem dna, szklanego dna.
Jakie wyznanie.
Państwo widzieliście we wcześniejszym moim wejściu, tu pracował blender. Ja byłem tak zdecydowany w tych działaniach, że właśnie <laughs> jak zmiksowałem i podniosłem, to nagle mówię, Boże, jaki mam bardzo lekki ten.
Lekkie.
Natomiast zostało wszystko tutaj, ale najważniejsze, przestroga, że właśnie uważajmy, że jednak
Ale to jest przestroga dla nas.
Szklane.
używajmy nie szklanych wazonów, tylko używajmy dzbanki, plastiki, pojemniki plastikowe, miseczki i tak dalej.
Mhm.
Ale dobra, podsumujmy, co tu się w ogóle zadziało. Ta młoda marchew smażona na maśle klarowanym z miodem. Do tego nieduża ilość octu jabłkowego, który nadaje takiego troszeczkę kontrastu smakowego. Później wrzucana czerwona cebula. Do tego, moi kochani, zrobiliśmy pesto sobie z orzeszków, jakże teraz modnych, jak czekolada dubajska nastała, tak wszyscy jedzą pistacje. Pod każdą postacją.
Mhm.
Postacją.
Więc ja też nie omieszkałem, użyłem solonych pistacji, dołożyłem do tego rzeżuchę, dołożyłem sobie do tego szpinak natkę i zmiksowałem i coś takiego zrobiłem. Tutaj namawiam i to bardzo namawiam na tą młodą kapustę, która jest naprawdę wyśmienita, soczysta, z młodym ogórkiem, w bardzo fajnej zalewie, super, super smakująca.
Ja to zrobię, bez dwóch zdań.
Idziemy dalej. Ogórek jakże niezrównoważony w krojeniu, bym powiedział, po krojeniu, bo jest i gnieciony, jest i nacinany, jest i w plastrach, jest i w kostkę.
Mhm.
To też w odpowiednich oczywiście sosach. Tutaj mam sos zrobiłem z gotowanego jajka, połączonego dodatkowo z białym serkiem, czyli taki lajcik, bym powiedział, majonezik.
Mhm.
No i historia, która nas czeka, mianowicie szparagi. Ewa próbowała.
Przepyszne.
Szparagi smażone na maśle, też dodałem troszeczkę miodu. I co jest bardzo fajne, słuchajcie, do tego rwane kawałki białej kiełbasy.
<laughs> Ale parzonej czy nie?
Ja nieparzonej, broń Boże, surową zawsze pozbawiamy osłonki. Jak się przyjrzymy, pan operator pokaże, rwane, tak, i do tego grzanki, no bo jest przyjęte jednak, że warzywa gotowane lubią mieć okrasy z bułki takiej
Trudno odróżnić kiełbasę od grzanki.
Tak.
tartej. Dla mnie, uważam, nie ma nic lepszego jak rwane dobre pieczywo smażone na maśle z tą kiełbasą.
Mm.
No powiem wam, tak kolorowo.
Że jest poetycko.
No.
Jest tak kolorowo, że możemy wracać do Krakowa.
Epicko wręcz.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.